Proszę bardzo.
Ponieważ niedawno się dowiedziałem o tym, chciałem zapytać, jakby pan skomentował ten fakt ujawniony niedawno przez panią Monikę Jaruzelską, która poinformowała, że do jej ojca przychodzili różni politycy i siadali na kanapie i tam prowadzili różnego rodzaju rozmowy i wśród tych polityków był również pan Jarosław Kaczyński.
No jeśli pani Monika tak twierdzi, to pewnie tak było. Zwracam uwagę, że no to nic złego. To nic złego. Wojciech Jaruzelski był w swoim czasie prezydentem Polski. Wywarł duży wpływ na bieg wypadków w naszym kraju. No i nadal cieszył się do śmierci, cieszył się autorytetem w wielu środowiskach. Więc porozmawianie z nim na jakiś temat to nie było nic głupiego. No dobrze jest z autentycznego źródła uzyskać opinię, co Wojciech Jaruzelski na jakiś temat myśli, czy co myślą te środowiska, dla których on jest tym autorytetem. Więc wcale by mnie nie zdziwiło, gdyby Jarosław Kaczyński też tam bywał, tym bardziej, że Lech Kaczyński był uczestnikiem rozmów w Magdalence. No to dlaczego Jarosław ma być gorszy od Lecha? Nie widzę powodu. Proszę bardzo.
Ja chciałbym spytać, czy obecność pana Korwina-Mikke, pana zdaniem, poprawi sytuację w Konfederacji?
Nie wiem. Korwin, ja kolegę Mikke znam od bardzo dawna, to znaczy od ponad 30 lat, chyba od 40 lat. Jak go poznałem, to był karnawał solidarnościowy i tam wtedy rozmaite dyskusje się odbywały i Korwin tam brał udział w tych dyskusjach, ale zwróciłem na niego uwagę dlatego, że on się wypowiadał w całkiem innym tonie niż reszta, bo wtedy wszyscy takiego bardzo wysokiego diapazonu, tam podmiotowość społeczeństwa, takie różne rzeczy. A Korwin mówił o takich przyziemnych sprawach, podatkach, tam wolności gospodarczej i tak dalej, własności prywatnej. No i nie wiedziałem, czy to jest wariat, czy to jest człowiek obdarzony wielką odwagą cywilną, bo on potrafił stanąć przeciwko całej sali i wcale go to nie peszyło. No i kiedy siedziałem z nim w Białołęce, w obozie dla internowanych, to bliżej go poznałem. No i wtedy się przekonałem, że to jest człowiek inteligentny, mający bardzo skrystalizowane poglądy i obdarzony odwagą cywilną. I proszę zwrócić uwagę, że jaki Korwin jest, to każdy widzi. On od 40 lat poglądów nie zmienił. I on, można powiedzieć tak, że On w związku z tym, że ma temperament bardzo żywy, to jest prowokowany do wypowiadania się na rozmaite tematy, które w opinii jego rozmówców, a także części opinii publicznej go kompromitują. No na przykład ostatnio się wypowiedział na temat zesłań na Syberię, za co został straszliwie skrytykowany jako no szubrawiec, który tam lekceważy tu martyrologię i tak dalej. Ale to, co Korwin powiedział, to jest święta prawda. To jest święta prawda. Przecież ci Polacy, bo to nie tylko Polacy, ale ci Polacy, którzy byli skazani na katorgę, to rzeczywiście katorga była rodzajem ciężkiego więzienia. Ale to nie tylko Polacy byli skazywani, Rosjanie też byli skazywani, wszyscy inni też. Natomiast zesłanie to nawet nie było karą, znaczy w Rosji to nie było uważane za karę. Ono polegało na tym, że taki delikwent zesłany musiał się osiedlić we wskazanej guberni i nie wolno mu było tej guberni bez zezwolenia opuszczać. Na ogół w syberyjskich guberniach. I opowiem Państwu taką sytuację, jaki był status tych ludzi. Oni wcale nie musieli kucać tam przed Rosjanami. Był taki Władysław Studnicki. On później w Polsce niepodległej nawet tam był czynnym takim działaczem politycznym, germanofilem i polskim patriotą. Niemcy go w czasie okupacji wsadzili do więzienia i dopiero na osobistą interwencję Goebbelsa został stamtąd wypuszczony z Pawiaka. Ale mniejsza z tym. Więc on był zesłany na Syberię. Wskazano mu tam wieś, w której ma się osiedlić, no i dom, w którym tam miał mieć kwaterę. A w tym domu, izba, w której on tam miał mieszkać, rosyjskim obyczajem była udekorowana w ten sposób, że na jednej ścianie były portrety carów, a na drugiej ścianie były święte obrazy. I Studnicki, który tam pod konwojem został przyprowadzony, stanął w drzwiach tej izby i do tej właścicielki chałupy powiada tak: bogi mogą zostać, a cary won. No i ona w ogóle <laughs> nie sprzeciwiała mu się, zaczęła zdejmować te portrety carów i tylko tak lamentowała: oj biedny, oj biedny, widocznie go skrzywdzili, <laughs> skoro on takich nie lubi. Więc, no i warto dodać, że ci zesłańcy byli zakwaterowani na koszt rządu i dostawali pieniądze od rządu około 2 rubli dziennie. Około 2 rubli dziennie, czyli miesięcznie około 60 rubli.
Czy to dużo było, czy mało? Para koni roboczych kosztowała 80 rubli. Para koni roboczych kosztowała się, obsługowych to drożej. Więc nie było to zupełnie wystarczało jednej osobie na utrzymanie. To też oni na ogół nie pracowali, tylko tam się różnymi rzeczami zajmowali. No bardzo wielu tych zesłanych Polaków tam prowadziło takie badania naukowe, na przykład Benedykt Dybowski, który był zesłańcem, prowadził badania nad fauną jeziora Bajkał i tam odkrył taką rybę unikalną chyba w skali światowej, gołomiankę, która jest żyworodna, która jest ryba żyworodna. No i czy Bronisław Piłsudski, brat Józefa Piłsudskiego, który był zesłany na Sachalin. No i tam badał taki lud miejscowy, tubylcy, Ainów. I bardzo ciekawe, tam pozostawił pracę na ten temat, więc polscy zesłańcy, no czasami nawet towarzysko tam, bo to Korwin mówił o tym, że czasami gubernator z tej guberni chętnie ich zapraszał do siebie tak na zasadzie towarzyskiej, dlatego że był ciekaw prawdziwych Europejczyków, no tam pogadać z ludźmi wykształconymi, a na ogół to byli ludzie wykształceni i tacy, którzy tam mieli coś ciekawego do powiedzenia, więc ten gubernator chętnie z nimi towarzysko się zadawał. Jest to zupełnie nie do porównania z czasami sowieckimi, gdzie już za takich komfortów nie było. Jak ktoś się dostał do łagru albo został przesiedlony, nawet nie do łagru, tylko na osiedlenie, na przykład do Kazachstanu, no to miał takie niezbyt wielkie szanse na przeżycie. Podczas gdy ci zesłańcy z czasów carskich, mało ludzi zdaje sobie z tego sprawę, bo u nas obowiązuje taka, im ktoś większy patriotą jest, to tym tam wymyśla Putinowi, to wtedy jest większym patriotą. Ale od tego, że się wymyśla Putinowi, to siła państwa polskiego wcale nie rośnie. Siła państwa polskiego wcale nie rośnie. To jest taka tromtadracja. No tam wielkiej szkody też z tego nie ma, ale i pożytku żadnego. Od reform sądowych Aleksandra II w Rosji, Rosja była państwem praworządnym. Rosja była państwem praworządnym. Ta reforma sądowa zwłaszcza wprowadziła w Rosji sądy przysięgłych.
A więc obywatele tam orzekali o winie czy niewinności. I bardzo często się zdarzało, no bardzo to może nie, ale często się zdarzało, że sąd przysięgłych uniewinniał sprawcę zamachu złapanego na gorącym uczynku. Było to, ale jak ci ludzie myśleli, w jaki sposób? No, był taki za czasów Aleksandra III, był taki człowiek powszechnie znienawidzony. On miał tytuł Oberprokurator Najświętszego Synodu. To jeszcze Piotr Wielki wprowadził takie dziwaczne <laughs> nazwy. Oberprokurator Najświętszego Synodu Konstanty Pobiedonoscew. To on był taki trochę później, właściwie potem sowiecka propaganda właściwie przejęła jego sposób myślenia. Że tam wszyscy ludzie rosyjscy na przykład są przeciwni temu, żeby teatry w Wielkim Poście wystawiały przedstawienia. Jak to wszyscy? Ci, co bilety kupili, to też są przeciwni. No nonsens kompletny. Ale taki on był. No i rewolucjoniści, którzy go też nienawidzili, postanowili go zastrzelić. I zamach miał się odbyć na cmentarzu, bo tam ten Pobiedonoscew uczestniczył w jakimś pogrzebie. No i ten zamachowiec już stanął tam za nim, żeby go kropnąć. A to był stary człowiek ten Pobiedonoscew. W pewnym momencie się rozkaszlał, rozcharkał, i jeszcze kapka mu z nosa zwisała. I ten odstąpił od zamachu, bo doszedł do wniosku, że taką gnidę zabijać to już jest ponad jego siły. Tak, ponad jego siły. Ale to taki był sposób myślenia tych ludzi. Taki i dlatego mówię, sądy przysięgłych często uniewinniały nawet zamachowców złapanych na gorącym uczynku, bo im powiedziano, no to takiego łajdaka, tam jednego więcej, drugiego mniej, a tu ze szlachetnych pobudek on to robił. No i to przemawiało do tych ludzi. Dlatego adwokaci w Rosji mieli dosyć duże pole do popisu. U nas to nie mają żadnego, chyba że mają dojście do sędziego, żeby mu łapówkę dać, to wtedy taki adwokat uchodzi za sprawnego, ale poza tym to sędziowie w ogóle są niewrażliwi na argumenty adwokackie. Proszę bardzo. Tak, więc dokończę tylko. Te wypowiedzi Korwina, które, jak mówię, tak jak ta ostatnia, ona jest całkowicie prawdziwa. Są wykorzystywane propagandowo przeciwko niemu, znaczy nie tyle przeciwko niemu, co przeciwko ugrupowaniu, w którym on uczestniczy. I to, co ja akurat oglądałem, ten popis, to było w ramach wiadomości.
W ramach wiadomości szkalujący materiał. Więc dlatego powiedziałem tak na początku, że poziom łajdactwa rządowej telewizji przewyższył jeszcze poziom łajdactwa rządowej telewizji ze stanu wojennego. Naprawdę.
Proszę Państwa, wszystko wskazuje na to, że najbliższy szczyt Partnerstwa Wschodniego w Wilnie zakończy się falstartem. Najważniejszym wydarzeniem tego szczytu miało być podpisanie przez Ukrainę umowy stowarzyszeniowej z Unią Europejską, no ale ukraińskie władze wstrzymały rokowania na ten temat w momencie, kiedy parlament ukraiński odrzucił ustawę przewidującą możliwość wypuszczenia z więzienia Julii Tymoszenko na kurację w Niemczech. Uznane to zostało, ten warunek sine qua non podpisania umowy stowarzyszeniowej z Unią Europejską został uznany za upokarzający. No ale to był taki pretekst, bo w gruncie rzeczy również Rosja przypomniała Ukrainie, po której stronie kordonu się znajduje i to w sposób taki bardzo konkretny. W rezultacie Ukraińcy zrobili tak, jak zrobili, to znaczy władze zrobiły tak, jak zrobiły, bo oczywiście lud, a konkretnie studenci, rozpoczęli natychmiast w Kijowie manifestację za przyłączeniem się do Eurokołchozu. To właściwie nie tyle przyłączeniem się, bo o tym jeszcze nie ma mowy, tylko za podpisaniem umowy stowarzyszeniowej. Warto zajrzeć trochę za kulisy tego falstartu, żebyśmy lepiej zrozumieli, co tu się właściwie dzieje i jak nasz nieszczęśliwy kraj został po raz kolejny wystawiony do wiatru, nie tylko przez zimnego rosyjskiego czekistę Putina, ale również przez naszą złotą panią Anielę. Otóż wszystko zaczyna się w roku 2008, pod koniec roku 2008 konkretnie, a konkretnie w grudniu 2008 roku, kiedy to pod koniec już drugiej kadencji prezydenta Busha Condoleezza Rice, która była sekretarzem stanu w tamtejszej administracji, wiedząc chyba już, co się święci, oznajmiła, że Stany Zjednoczone nie będą już forsowały uczestnictwa Gruzji i Ukrainy w NATO, tylko będą się koncentrowały na umacnianiu tam demokracji. Co to konkretnie miało znaczyć, to trudno powiedzieć. Prawdopodobnie na pilnowaniu, żeby na czele tych krajów nadal stali amerykańscy agenci, no bo wtedy jest demokracja. Wiadomo, jak stoją jacyś tacy sukinsyny, ale nie nasze, no to wtedy demokracji nie ma i wtedy jest problem. Więc oczywiście wszystko muszą wiedzieć najlepiej Żydzi. Więc zanim jeszcze Condoleezza Rice w grudniu to tę deklarację złożyła, już cadyk, najważniejszy cadyk Rzeczypospolitej III o wszystkim musiał wiedzieć jakąś pantoflową pocztą od waszyngtońskich Żydów przez Żydów nowojorskich aż do Żydów warszawskich dotarła skrzydlata wieść, że już trzeba skończyć z postjagiellońskimi mrzonkami i właśnie pan Aleksander Smolar, bo o nim mówię, napisał w żydowskiej gazecie dla Polaków taki bardzo pryncypialną krytykę postjagiellońskich mrzonek. Wiadomo, że mrzonki to mogą mieć starsi i mądrzejsi, a nie jakieś mniej wartościowe narody tubylcze, ale nie chodziło o mrzonki jako takie postjagiellońskie, tylko o mrzonki samodzielne, dlatego że Partnerstwo Wschodnie, na które pani nasza Złota pozwoliła już w maju 2009 roku, jeszcze na kilka miesięcy przed sławetną deklaracją prezydenta Obamy z 17 września 2009 roku, w której oznajmił on, że Stany Zjednoczone wycofują się z aktywnej polityki w Europie Wschodniej i nawet w Europie Środkowej, no to nasza złota pani, jak powiadam, już w maju pozwoliła naszym umiłowanym przywódcom 2009 roku, w maju pozwoliła naszym umiłowanym przywódcom na taki rodzaj cukierka, który miał nam osłodzić bolesny powrót do rzeczywistości w postaci Partnerstwa Wschodniego. Partnerstwo Wschodnie to też są postjagiellońskie mrzonki, a nawet powiedziałbym nie tyle postjagiellońskie, co postpiłsudczykowskie mrzonki o tak zwanym programie prometejskim, ale tamte mrzonki są zakazane, to znaczy samodzielne mrzonki są zakazane, podczas kiedy mrzonka w postaci Partnerstwa Wschodniego dokonuje się już pod ścisłą niemiecką kuratelą, więc tutaj żadnych niespodzianek być nie może. No i tak się stało. Wprawdzie nasza złota pani mi się nie zwierza, ale przypuszczam, że zaporowy warunek w postaci żądania wypuszczenia z więzienia na kurację w Niemczech Julii Tymoszenko był obliczony na to, że Ukraińcy go odrzucą jako upokarzający właśnie. Chodziło o stworzenie wrażenia, żeby upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, że nasza złota pani walczy o prawa człowieków z jednej strony, a z drugiej strony stanowiło sygnał dla zimnego ruskiego czekisty Putina, że przy tych wszystkich pozorach Niemcy nie życzą sobie obecności Ukrainy w Unii Europejskiej.